Jest, nareszcie wróciliśmy! Jej, nareszcie! Ja nie mogłam się doczekać, kiedy my wrócimy nagrywać tę grę. Ale super nagrody dostaliśmy. Warto było wrócić. Co? Chwila, co się dzieje? Chwila, co jest? No, jak to Beka i Ginger? Wróciliśmy do nagrywania nowych gameplay dla widzów Soweli. Wow, super, ale ja myślałam, że to będzie jakaś nowa wersja. Jak to nowa wersja? Przecież nasza tutaj wersja jest normalna, Beka. Co ty? Przecież ja teraz znalazłam jakąś nową wersję w sklepie Google Play. Co ty gadasz? Pokaż mi. Już pokazuję. O, faktycznie, nowa ikona jakby naszej nowej gry części drugiej My Talking Tom and Friends dwa. Ale bardzo dziwne, jak przecież my mamy nadal tą starą wersję. No właśnie, tu chyba jest jakaś fałszywka. To dobrze, bardzo dobrze. Też tak myślę, że jest okej. Ach, szybko muszę się umyć, bo ja nie wytrzymam. Muszę się odstresować. Ach. O nie, chyba musiałem się przeziębić. Pomocy! Już idziemy ci na pomoc. Trzymaj. Dzięki. O, już mi lepiej. E, no, ta reklama. Uch, ale śmieci. Wow, są nowe śmieci, a ja idę się szybko umyć. A, cześć Beka, Tomek, jak tam już umyte jesteście? No tak, zaraz wychodzimy. O nie, bo muszę się napić, iks de. O, a już mi jest lepiej. A gdzie jest w ogóle Angela? Angela? Hmm, co tam? Idę zobaczyć, co się dzieje w tej łazience. A tu jesteś, Angela. Tak w ogóle, co my mamy za nowe funkcje czy dodatki w ogóle? Beka coś wie? Zaraz zobaczymy. Ach, ale chyba mam czkawkę. Ach. O, już mi lepiej. No nie! A, już przecież zeliminowałam tę reklamę. Beka, co tam? Coś ty taka zestresowana? A, bo ja myślałam, że będzie totalnie nowa wersja. Ale przecież jak widziałam z tobą i z Tomkiem w sklepie Google Play, to jakaś fałszywka, nie? No teraz już zaczynam wierzyć, że coś jest nie tak. No właśnie, nawet się nie zmieniła nazwa gry. Nadal jest My Talking Tom and Friends, a nie My Talking Tom and Friends dwa. Idę zobaczyć książkę z naklejkami, a wy se tam gadajcie. A, chodźcie! Może dostaniemy tęczowe naklejki. Idziemy szybko! No, co tam?
Wow! A właśnie, bo mamy przecież już mniej Bekę. No właśnie, została nam Angela. Ja? <laughs> Super. Ech, a no dobra. Fajny jestem w tej sukience. <laughs> O, mamy nawet ciuszki z Halloween. Nie wiedziałam, super. No jak to? Przecież je kupiłaś razem z Beką. A no faktycznie, zapomniałam. <laughs> Gdzie jest ta sukienka i opaska? Wow. Super, może ja też się ubiorę. Zostanę superbohaterem. O, właśnie. Hmm. Tak, mamy ubranko księżniczki i... Hmm, no właśnie, bo możemy kupić ubranka. Hmm, zawsze marzyłam o jakiejś peruce, ale może później. O, przecież nawet mamy maskę superbohatera. Ale ja założę koronę. A, muszę ją dopiero kupić. <laughs> Jestem księżniczką.
Jesteś królową naszą. Chyba wiesz, o co chodzi.
<laughs> E, no wiem.
<laughs> e, no, za niedługo lato. Chwila, dzisiaj jest dwudziestego czwartego czerwca, tak.
Tak, no właśnie. I za niedługo będą wakacje i będzie lato. Ja się nie mogę doczekać.
Ja tak samo. O, skończyliśmy jakby ten pierwszy tutaj album zwykły, a z przedmiotami też dawno skończyliśmy, nie?
No tak, przecież. Ja już kilka rzeczy zapomniałam, przepraszam was.
Nic nie szkodzi, przecież sobie wszystko przypomnimy.
Jej, trzy nowe naklejki, ale super!
Niektóre musimy raczej przechować, Ginger, bo wyjdą nam duplikaty.
Faktycznie. A mamy. Już. Jej, dostaliśmy ubranka dżentelmenów.
Czyli eleganckie ubranka, Hank. Ale ja jestem piękny.
Ja też chcę, ja też chcę. Wow, ale jestem piękny, jaki jestem elegancki. Gdzie jest kapelusz? Wow, ale super jesteście, chłopacy. A Benek, jak tam u ciebie?
Y, co?
<laughs> Ben, ty ogarniasz?
<laughs> Co się dzieje? Przecież już idę. O, ej, zauważyłem burzę z piorunami. Wy też widzieliście błyski?
Ja widziałem. Chwila, idę sprawdzić.
Gdzie to ubranko? Boże święty. O, tu jest. <laughs> I kapelusik. Chwila, znajdę. O, jest. Tada, już jestem elegancki.
Jej, super! Ja też chcę być elegancki.
Nie, Ginger, zostań w tej sukience, bo mi jest bardzo smutno.
O nie, Beka, czemu? Mm, co to? <gasps> Emotki? Co? O, faktycznie emotki. Chwila, bo jestem głodna. My też zgłodniliśmy. Idźmy coś zjeść. Został nam kosmiczny hamburger i halloweenowe przekąski. No oczywiście jeden z tych halloweenowych. Mm, wybaczcie, pomyliłam się, już nie ma. Jak nie ma? Jeszcze tu coś jest. A, faktycznie. Dajcie mi, dajcie mi, proszę. Angelka, ty też możesz zjeść tego cuksa. Okej, dzięki. Bo ja już zjadłam tego innego poprzedniego. A tutaj mamy arbuza z dekoracjami owocowymi. Mm, mogłam? No jasne. O! Wow, był taki ostry, że wyleciałam prawie w, w kosmos. Cukierki! Mm, no ej, no Ginger, nawet nam nie zostawiłeś. Mm. O, jeszcze został ten lizak, ale ja już zjadłem dużo cuksu, więc nie wiem, kto chce z was zjeść. Ja zjem. Ja już jestem całkiem najedzona, no ale nie tak bardzo. Jej, już jesteśmy najedzeni. Nawet tej reklamy nie, my, nie można było specjalnie usunąć, wracając do gry.
My też chcemy zjeść. Zostało nam jeszcze coś? O, kosmiczny hamburger. Mm. Ja też chciałem. No i już nic dla mnie nie pozostało.
Zobaczmy, co my mamy specjalnego. Jak to nic nie ma? Nie ma nic specjalnego do jedzenia?
No właśnie, co jest? Może jeszcze będą później, co?
No, też tak w sumie myślę.
Mm, ej, ja chciałem. Ups, przepraszam, ale byłem bardzo głodny.
Nic nie szkodzi, ja zjem kiwi i cebula. Cebula, no, dla mnie jest całkiem dobra. Wszyscy bardzo lubimy cebulę, nie? E, no, właśnie jest nawet nowy wygląd śmieci, nie wiem od kiedy. <laughs> Beka dalej nie ogarnia.
Ja chyba ja też.
Tak w ogóle Angela zauważyła emotki. Chwila, bo ja jeszcze chcę zjeść lody. Mm.
Co ty?
Jeszcze nie za wcześnie na loading. Już prawie idealna pora, no nie? Uff, chyba jestem śpiący.
O.
Ja też jestem jakiś śpiący. O nie, czy to już pora do spania? O nie. Jak jeszcze nawet prawie dziesięć minut nie minęło w naszym gameplayu nowym. No weźcie no. Chodźmy spać i poglądajmy reklamy. No dobra. Ups.
Jeszcze tutaj, o mój bo. Co tu mamy w ogóle, widzowie? To jest wszystko ok. Nie zalogowałam się w Google Play? A dobra, nieważne. O! Nawet wykryto mi kraj, czyli Polska oczywiście. Tutaj co mam? Aha, to nic nowego. Tego ile mamy emoji. Chyba tak, jak prawie w Toca Boca, nie? Ale chyba teraz ta emotka na mnie nie działa, więc yy, mogę ją usunąć. A, usunęłam, okej. <laughs> O nie, chyba pozostali poszli spać. O nie, zostałam sama.
Mm, czemu?
A tu co mam? <gasps> Można nagrać grę? Wow, przytrzymaj, aby... Nie, bo mi zakończy tamto nagrywanie. Eee, a, jednak nie. A, dziwne. Już skończyłam. Eee, chwila. <laughs> Przepraszam was, nie ogarniam. Mm, faktycznie, poszli spać.
Co? Dajcie mi spać, ludzie.
Hmm? Dobra, to co? Mm. Dobra, kończę, bo co mam niby nagrywać? O! Udostępnij lub zapisz swoje nagrane wideo. Zapiszę. Hmm. Okej, ale chyba jestem śpiąca. Idę się położyć. Wybaczcie. A, to co będziemy teraz robić?
No musimy chyba pooglądać reklamy, nie?
Okej. <laughs> Wow, co jest? Obejrzeliśmy akurat tylko jedną reklamę za pomocą Beki i mm, musieliśmy niestety zapłacić.
Czemu? Mogliśmy jeszcze inne reklamy obejrzeć.
Reklamy są nudne, nie?
No tak.
No dla mnie czasami nie. Lubię je oglądać.
No, dla nagród. Niom, niom. Ale znowu byłem głodny. Co ja ciągle jestem taki głodny? Spoko loko, już wyłączyłem tą reklamę, jest ok, nagrywamy. Dalej gameplay nasz dla widzów, no.
Tak, sprawdźmy te emotki. Kto chciałby zacząć? Czy ja mogę? No dobra, hmm.
Mm, co się tak na mnie gapicie? O nie, to faktycznie działa. A ty co się tak gapisz na mnie, co? Chwila, co się ze mną stało? Czy ja nie byłem akurat zły? No, byłeś. Czy ja teraz mogę wybrać dla ciebie jakąś emotkę? No dobra. Boję się, że są ukryci hejterzy przy nas gdzieś. Angela, co się dzieje? Hmm? Byłam przestraszona? Tak, przeraziłaś się, nie wiem przez co. Chwila, chcę spróbować jeszcze raz. Boję się, Ginger, co będzie dalej? O nie, chyba muszę ci ją jednak usunąć. Odwdzięczę się. O, Angela, co ty zrobiłaś? Boję się ciebie. Aha. A, przepraszam, Angelka. <laughs> Spoko. Hmm? Hmm. Jeju, ale to jest niefajne. Te dwie emotki są na reklamę, a nawet i tymczasowe. No ale dobra, obejrzę jakąś jedną reklamę. O, ta reklama była bardzo długa, ale na szczęście udało mi się odblokować. Hmm? O, idę do mojego Henka, co on robi. Mm, tylko gdzie on jest? Mm. Ej, wiecie gdzie jest Hank? Beka, coś ty taka <laughs> romantyczna, zakochałaś się, czy co? A ja? <laughs> Nie. Mm, Ginger, zrób coś, żebym nie była smutna. Okej, czekaj. O, Tomek, a wiesz, gdzie jest Tomek? Oj, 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 Angelka. Chcę mu przesłać buziaczka. Dobra, to już, chodź. Pokażę ci, gdzie jest Tomek. O, cześć Beka. O, cześć Angelka. Co ty taka? O, gdzie, wiesz, gdzie jest Tomek? Jest chyba na podwórku. O, hejka. O, cześć. Ale ty jesteś piękna. Kocham cię, moja kicia. O, ja ciebie też. O. O, zaczyna się. Mm. Co tam, Ginger? Czy też jesteś smutny? Tak. Dlaczego się kłócicie? Nie mamy pojęcia. Hmm. Angelka, a czy już ci jest lepiej? Tak, na szczęście mi się polepszyło. Mm. Ej, Ginger, Ginger, <laughs> widziałeś to? Co? Tomek i Angela się chyba całują. Jak to? <laughs> Czekaj, idę zobaczyć. Faktycznie, o jak słodko. A tak w ogóle cię Beka szuka, wiesz? Hmm. Hank, y, <laughs> Ginger, co się dzieje? A nie, smutno mi. O, biedny Ginger. Te emotki naprawdę mieszają w głowie. Może ja jakoś spróbuję tutaj wybrać. Mm. Mm. Kiedy się skończy ta burza? Po pomocy? Heniuś, no gdzie on jest? Mm. I tego poszukać. A, nie chciałam. <laughs> Hank? Mm. Halo, czy już burza przeszła? Co? Nie mogę teraz, idę do kibla. Pomocy. Hank, co ci znowu? Wiecie, czy już burza minęła? Pomocy. Boję się. Boże, czego ty się boisz? Przecież burza to nie jest wcale straszna pogoda. Wiecie co, macie rację. A, co to się od Janie Pawla? To chyba przez te emotki, wiesz? Bądźmy teraz weseli, szczęśliwi. O tak, mm, ale fajnie. Ja też czuję radość, jak super! Jej! Juhu! Chodźmy się pobawić. Mm, Hank, gdzie ty jesteś? O, to już pora. Hank, no gdzie ty uciekasz? No co piękna. Ale z ciebie piękna księżniczka. Dziękuję, jakiś ty piękny dżentelmen. Chodź tu. <laughs> O Boże, fu, oni się całują. Łe, ue. O, Ginger, czekaj, odblokujemy kolejną emotkę, która jest oczywiście zareklamowana, więc obejrzmy filmik. Co? O. Mm, ale to było romantyczne. Też tak myślę. <laughs> Było super, kochana. Elo, co się dzieje? A nic. Fu, muszę iść do łazienki, czekajcie. O. Dasz mi jeszcze buzi? Tak. Fu, oni się całują.
Chwila! Czy Ginger wymiotuje do kibla? O nie, co on zrobił? Nie. O nie, tak to być nie będzie. Idę po niego. Nie, czemu ja tak wolno chodzę? Halo, pomocy!
O, fu, e, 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 co się stało? Mm, Hank, co ty mi robisz? A co ty mi robisz? Mm-hmm.
Co tu się dzieje?
A, chyba jestem śpiąca, która już jest godzina. Przestajmy już z tymi emotkami, one nam mieszają w głowach. Znowu jesteśmy zmęczeni? Tak, to chyba już dosyć tego nagrywania. Długo już nagrywamy. Czekaj, ile? Yy, dwadzieścia minut. Ojej, to już naprawdę długo. No, chyba będziemy musieli kończyć ten filmik. Co? Co się dzieje? Halo? Mm, boję się was. Co się dzieje? Jak to się przecież nas boisz? O, chwila, ja idę do łóżka, bo zaraz padnę. Pomocy, niech komuś Gingerowi ktoś zdejmie emotkę. Dobra, ja to zrobię. E, e, co? Co się dzieje w ogóle? Gdzie wy jesteście? A, to już pora do spania? Ja chcę jeszcze się bawić do halo, ludziska. Co ja mam robić? No dlaczego mi to robicie? Mm, proszę, nie śpicie. Dlaczego? Halo, oni się nawet nie odzywają. Idę se, nie wiem, pochodzić sobie na podwórku, bo jest cieplutko. O, to ja już wiem, co będę robił. Będę sprzątał śmieci. Super. <laughs> Byka mi tu postawiła, więc idę sprzątać. Mm. No niestety musimy już kończyć ten całkiem zabawny filmik z powrotem. No, było całkiem zabawnie, się przyznam. Tak, a wam bardzo dziękuję za obejrzenie naszego nowego gameplaya. Cieszę się, że obejrzeliście nowy gameplay z tej gry. A teraz już kończymy ten gameplay, bo zaraz zasnę. Papatki. Pa, widzowie! A co? Pa, widzowie, pa. Do następnego odcinka.